Sław języku tajemnicę ciała i najdroższej krwi, którą jako łask krynicę wylał w czasie ziemskich dni. Ten, co matkę miał dziewicę, Król narodów godzien czci. Z Panny czystej narodzony, posłan zbawić ludzki ród, gdy po świecie na wsze strony ziarno słowa rzucił w lód. Wtedy cudem niezgłębionym zamknął swej pielgrzymki trud. W noc ostatnią przy wieczerzy z tymi, których braćmi zwał, pełniąc wszystko jak należy, czego przepis prawny chciał. Sam 12 się powierzył i za pokarm z rąk swych dał. Słowem więc wcielone słowo chleb zamienia w ciało swe. Wino krwią jest Chrystusową, darmo wzrok to widzieć chce. Tylko wiara Bożą mową, pewność o tym w serca śle. Przed tak wielkim sakramentem upadajmy wszyscy wraz. Niech przed Nowym Testamentem starych praw ustąpi czas. Co dla zmysłów niepojęte, niech dopełni wiara w nas. Bogu Ojcu i Synowi, okno wszystkie nieśmy dni, niech podaje wiek wiekowi hymn triumfu dzięki czci, a równemu im duchowi niechaj wieczna chwała brzmi. Amen.
Christus resurrexit, mala nostra texit, et quos hic dilexit, hos ad caelos vexit. Alleluia.